Jesteśmy w miejscu, gdzie tu toczyły się walki w 1945 roku. Postaramy się poszukać śladów przeszłości. Dziś będziemy szukać tego, co pozostało po walkach w 1945 roku.
Dziś z terenu. Jesteśmy w ciekawym miejscu. Właśnie ryba kopie i znalazł bardzo ciekawe rzeczy. Zobaczcie jakie. Jest to przybornik od Mausera. No, stan jest jaki jest, stan agonalny. Ale tak to wygląda. W środku jeszcze jest chyba, to jest tak, oliwiarka. Chyba bakielitowa. Jakieś łuski od Mausera. Tam kopię coś dalej. Coś masz ciekawego?
Nie wiem. Gdybym wiedział, co zawsze jest, to już chyba by było sensu kopać.
Co byś nie kopał.
Co to? O! Co mamy?
Zobacz.
O!
Ja tak dobrze mówiłem.
O, miałeś nosa.
No.
Pokaż, co to jest.
Siedzieli tutaj. Jest to łuska od tej racy świetnej.
Mhm.
Niemiecka. Jakieś tutaj jeszcze szczątki. O, trochę się rozsypuje.
O! Chyba data powinna być, co?
Wiesz co, ale chyba w tym miejscu, gdzie data jest, to niestety już tutaj się utleniło.
Mhm.
Ale to było na samym dnie. W ogóle zero sygnału.
Aluminiowa.
No znaczy, że siedzieli.
No tak, tak już te
Pasuje to miejsce, pasuje takie właśnie same niemieckie rzeczy dokładnie.
same niemieckie rzeczy. Ale trzeba też przypomnieć, że dużo jest radzieckich.
Ale nie w tym miejscu akurat, nie?
No nie w tym miejscu, no ale jakby było, może przejęta ta linia została przez Rosjan.
No.
Pewnie wcześniej były niemieckie.
Prawdopodobnie tak, bo po prostu Rosjanie po prostu przekopywali te ziemianki, ewentualnie jakieś stanowiska na swoją stronę i to, co było jakby niemieckie, było jakby wywalone na zewnątrz.
Mhm. Tak.
Tak, albo wdeptane po prostu jeszcze głębiej.
Mhm.
No, liczymy na to, że coś tu się znajdzie, bo tutaj akurat trafiliśmy na taką ziemiankę, której akurat typowo Niemcy siedzieli, nie ma żadnego śladu rosyjskiego, ani jednej łuski nie ma rosyjskiej, tylko typowo sama Niemczyzna.
Dobra.
No, zobaczymy co dalej.
Dokładnie.
Wiesz co, bo ja mam tutaj cały czas jest co, no.
O. Może coś jeszcze będzie zalegać. I co tam masz?
Nie wiem właśnie. Saperka.
O.
Niemiecka saperka.
Nieźle.
Proszę.
Nie. Chyba jeszcze trzonek był, tylko się chyba zgnił, co?
No właśnie, zgniła.
No.
Trzonek był. Ale to już ciekawe.
Super.
Już dawno nie widziałem takich gadżetów.
No. Coś jeszcze jest?
Nie. Na razie muszę zobaczyć wykrywacza.
Co tam masz?
Ludzie, wyciągnąłem dwa pociski po prostu do rakietnicy.
Łuski.
Pociski? Nie.
Tak?
Pociski?
No, trudno powiedzieć, no. No łuski.
<laughs> Naboje.
Naboje.
No. Jeden długi, jeden krótki. No, myślę, że jeszcze mam tutaj sygnał dalej, także myślę, że może się uda tą rakietnicę trafić, także zobaczymy.
To już mamy trzy w sumie.
Już jest jakby prawie cały komplet.
No tak.
No.
Mhm. Ciekawe. Ale jedna jest dłuższa. Też ciekawe. Jedna jest dłuższa. Ta jest krótsza. To będzie taka sama jak ta. Ta. Dobra. Podziałamy jeszcze trochę.
Czas kończyć. Na pewno tu wrócimy. A tymczasem jedziemy do Kostrzyna szukać pozostałości po maszynie szyfrującej Enigma.
Mamy sporo rzeczy <clears throat> po elektryce. I tutaj takie ciekawostki. Jakieś bezpieczniki. Jakieś, nie wiem, izolatory, takie blaszki. Ciekawe. Mieniące się na złoto. Ale to jest ciekawe. Od słuchawki bakielitowa słuchawka. I mamy tutaj znaczek chyba firmowy. Trzeba będzie to rozszyfrować. I <clears throat> pytanie zasadnicze, czy to może być związane coś z Enigmą? W sumie w tym samym miejscu kopiemy, wychodzą takie rzeczy różne. Zobaczymy. Dobra. Co to jest?
No, wydaje mi się, że jakaś część jakiegoś urządzenia łączności.
Mhm.
No dokładnie po tym kawałku nie można stwierdzić, co to jest dokładnie, ale wydaje mi się, że jesteśmy coraz bliżej.
Jakieś radio może? Jakaś obudowa bakielitowa?
Tak, dokładnie. Ale wygląda to na jakieś urządzenie wojskowe, które już tutaj troszeczkę takich części różnych znaleźliśmy.
Mhm. Tak.
A to jest jakby największy kawałek tego.
Także zobaczymy.
Wszystko przed nami.
Możesz tutaj?
No mogę.
Wiesz co? Udało mi się wreszcie tu trafić.
No.
Długo kopałem, troszeczkę się tutaj gruzu obwaliło, ale w pewnym momencie właśnie był taki charakterystyczny, ładny kształt.
Mhm.
No i wydaje mi się, że to jest jakaś część broni.
Pokaż, co to jest.
Tu mamy, widzisz, nie ma tutaj języka spustowego, ale podejrzewam, że albo to będzie jakiś kawałek Mausera.
Mhm.
No za chwilę zobaczymy, odsłonimy.
Ciekawe, ale chyba nie jest w całości.
Nie jest w całości, widać, że jest połamany.
Mhm.
No zobaczymy za chwilę, co to będzie.
No dobra.
Pomalutku go odsłonię.
Ciągasz? O.
O, niestety.
Niestety.
A to jest część od Mausera.
No zero.
Dokładnie. No to może będzie gdzieś cały, jeżeli to ta część jest uszkodzony, tak, wiadomo.
Już uszkodzony. Ciekawe.
Nie ma tutaj naboi, także taka ciekawostka.
Tak, bezpiecznie. Ciekawostka. Zamiast części od Enigmy mamy części od Mausera.
Dokładnie. Ale to już jest jakiś fakt, że byli tutaj żołnierze.
No tak.
No. Zobacz, pod tą stertą tych cegieł on się chyba zachował w całości i jest tak bardzo ładne tutaj oznaczenie.
Mhm. Jest. Mhm.
41 rok. Tienfurt.
Tak.
No, ciekawostka.
No dobra, spróbuj odsłonić.
Zobacz, takie delikatne rzeczy.
No jest. To chyba w całości będzie, co?
Tak.
Wyciągasz, tak?
Wyciągam go.
Mhm. Jest w całości. O kurczę. Yeah. Zobacz, co tutaj było.
Talerzyk jest w całości. O kurde.
Yeah! O kurczę, nieźle.
<laughs> Szok.
Wow. Wow.
Nieźle, nie? <laughs> To są właśnie takie rzeczy, niespodzianki.
No. Ale poczekaj, coś było na tym talerzyku tutaj.
Tak, a tutaj mamy chyba pastę, wiesz?
Jakaś pasta.
Pasta.
Delikatnie przejrzyj, co tam jest. Zobacz, tubka jest. Mhm. Jakiś materiał.
Tubka. To było owinięte. Słuchaj, to jest pagon.
Pagon?
Pagon. Albo kawałek mundurówki jakiś.
Coś jest, coś jest. Albo patka może też być. Mhm.
To tam nie wiemy, co to jest. A dokładamy. A tutaj zobacz.
Mhm.
Czy uda nam się odkryć części od Enigmy? Wszystko przed nami. Czas wracać. Zapraszamy na kolejne eksploracje.